Wraz z początkiem maja na terenie wszystkich nadleśnictw w Polsce można legalnie spędzić dwie noce bez żadnego zgłoszenia. Na terenie Nadleśnictwa Kościerzyna zostały wyznaczone trzy takie obszary. Leśnicy zachęcają do nocowania na łonie natury. Tego typu wypoczynek jest poniekąd turystycznym wyzwaniem. Nazywa się bushcraft, co w wolnym tłumaczeniu oznacza obcowanie z przyrodą. Do niedawna był turystyczną niszą, ale w dobie pandemii okazał się jedną z popularniejszych atrakcji.
Polega ona na tym, żeby korzystać z lasu w sposób jak najbardziej naturalny, jak najbardziej zbliżony do natury, bez samochodów, bez telewizorów, bez radia, sam na sam z przyrodą.
W każdym z czterystu dwudziestu dziewięciu nadleśnictw w Polsce wyznaczono po kilka takich obszarów o powierzchni nie mniejszej niż tysiąc pięćset hektarów każdy. Na terenie Nadleśnictwa Kościerzyna znajdują się trzy.
Staraliśmy się, żeby były one położone w miejscach e, atrakcyjnych, czyli gdzieś w pobliżu jezior, których tutaj u nas na Kaszubach jest mnóstwo i one, myślę, że podwyższają znacznie atrakcyjność tych obszarów. Więc jeden z obszarów jest, powiem ogólnie, na południe od jeziora Gołuń.
Mhm.
Drugi z obszarów jest położony na południe od jeziora Strupino. Trzeci na południowy zachód od jeziora Drzęszcz albo Drzędno, pod różnymi nazwami występuje, występuje to jezioro.
Leśnicy tłumaczą, że biwakując w lesie jesteśmy tam jedynie gośćmi i powinniśmy zostawić po sobie absolutny porządek, tak aby w żaden sposób nie zaszkodzić jego mieszkańcom. W związku z tym opracowano specjalne zasady biwakowania w takich miejscach.
Rozbijamy sobie pałatkę, wieszamy hamak lub rozbijamy namiot, pod warunkiem, że namiot będzie rozbity na twardym gruncie, tak żeby nie, nie wygniatać ścioły, nie wygniatać jagodzin. I jest podstawowy warunek. Ogień rozpalamy tylko w miejscach do tego przeznaczonych. Takie miejsca są precyzyjnie oznakowane na mapie.
Mhm. Biwakowanie w lesie na dwie noce w grupach do dziewięciu osób nie będzie wymagało zgłoszenia w nadleśnictwie. Jeśli grupa jest większa albo pobyt w lesie ma trwać dłużej, trzeba kontaktować się z właściwą regionalną dyrekcją lasów państwowych. Co ważne, na miejsce biwakowania nie można dojechać samochodem. Auta muszą pozostać na wyznaczonych leśnych parkingach. Dopuszczalny jest jedynie rower lub piesze wędrówki. Informacje o obszarach turystycznych, a także regulamin są dostępne na stronie internetowej Nadleśnictwa Kościerzyna pod adresem.